Układanie puzli sprzyja myśleniu i naszła mnie właśnie taka refleksja, że puzzle muszą być dobrzy pisarze kryminałów, bo oni potrafią właśnie z takiej luźnej, niechlujnej rozsypki stworzyć gotowe dzieło, gotowy krajobraz. A może właśnie mają łatwiej, bo oni wiedzą, jak wygląda koniec. Łatwiej jest im to w odpowiedni sposób rozsypać, tak żeby potem złożyć to do kupy. Może to chodzi o okruszki, albo puzzle, albo jedzenie. Zaraz będzie odpowiedź.
Cóż, lubię puzzle, ale jeżeli miałbym wybierać między puzzlami a wielowarstwowymi tortami, to wybór jest oczywisty, stawiam na torty, bo come on, torty.
Też odpowiedziałem tak samo, ale tortów nie lubię, więc zamieniłbym na jakieś drożdżówki. A skoro o wilku mowa... Według statystyk Biblioteki Narodowej kryminały stanowią jakieś 25% rynku. Dzięki Remek, dla porównania fantastyka to jakieś 11%. No i dlaczego te kryminały wciąż czytelnikom się nie nudzą? Być może dlatego, że czytają przy kawie. Okej, takie gusta dzisiaj dominują, ale ja powiem subiektywnie, patrząc na siebie. Po pierwsze, kryminały posiadają element zaskoczenia, którego nie posiadają wszystkie książki, albo one posiadają je na przykład w zakończeniach. Kryminały natomiast cechuje wartka akcja. To, że jak przyjdziecie po pracy znużeni czy zmęczeni, to książka nie spowoduje, że uśniecie. Ja potrafię usnąć przy książce. Dlatego ja lubię być wodzony przez pisarza za nos, lubię, jak mi zostawi te okruszki, szczególnie jak jestem spragniony drożdżówki. Możecie powiedzieć, że to trochę taki syndrom sztokholmski, że mimo, że ktoś mną manipuluje, to ja i tak wciąż chcę więcej. I dla mnie wyznacznikiem dobrej książki gatunkowej jest to, że jest ona nieodkładalna. Czyli nawet jak idziecie gdzieś pod prysznic, to cały czas myślicie, czy on rzeczywiście tam pójdzie, a jak tam pójdzie, to co tam znajdzie? Czy ona rzeczywiście ujawni mu prawdę, którą skrywa od wielu lat? Czy ksiądz jest zamieszany w... Poza tym żyjemy dzisiaj w czasach, w których jest ciężko. Nie żeby kiedyś było lepiej, ale wciąż, kiedy wracamy, oczekujemy czegoś, co nas może trochę podniesie na duchu, ale czegoś, co nas wciągnie albo zaprzątnie nasze myśli, które są jeszcze gdzieś tam może w pracy, czy w szkole, czy ze złymi zdarzeniami danego dnia. No i proszę bardzo, mamy kryminał, bo literatura piękna może te niestety myśli, które chcieliśmy gdzieś tam schować na jakiś czas, wydobyć, bo ona skłania do refleksji. W niej wręcz pożądane jest, żeby rozmyślać. A co więcej, dobre kryminały posiadają właśnie ten fajny pierwiastek aktualności i obyczajowości, czyli potrafią opowiadać o współczesnych problemach, o tych, które i tak nas skłonią do refleksji. Poza tym, może kontrowersyjnie, ale kryminały mają dużo wspólnego z fantastyką, z fantasy. Bo to w baśniach pojawił się motyw walki dobra ze złem i w kryminałach również go znajdziecie. Czyż nie daje nam satysfakcji, kiedy zło zostaje ukarane? Kiedy po ciężkim dniu, kiedy jedziecie w korku, jakiś kierowca wam zajedzie drogę i pragniecie nie zemsty, ale pragniecie sprawiedliwości, to proszę bardzo, dostaniecie ją w kryminale. Nie zawsze, ale najczęściej tak. Kolejna rzecz, dlaczego kryminał się nie nudzi, bo jest dużo portretów psychologicznych, a to bardzo wciąga. Zaglądanie w czyjeś umysły. Przecież czy tego nie robimy na co dzień, że próbujemy czytać w czyichś myślach? No i na koniec, dlaczego mnie się jeszcze nie nudzą kryminały, czy thrillery, czy książki, w których znajdują się detektywi, czy policjanci, czy śledczy. Często są to też dziennikarze, więc to jeden z tych elementów, który mi się podoba, bo ja jako dziennikarz z wykształcenia lubię patrzeć, jak bystrzy, jak przebiegli dziennikarze radzą sobie lepiej od policjantów, ale też trzymam czasami stronę detektywów nietuzinkowych, dlatego że to jest trochę takie małe moje niespełnione marzenie, ale wiecie, kiedy już dostałem termin na testy sprawnościowe, to poszedłem najpierw zasięgnąć opinii i spytać, na czym polega taka praca w policji, u komendanta. No i kiedy powiedziano mi, że praca w prewencji może delikatnie, tak odrobinę różnić się od pracy głównych bohaterów serialu CSI Miami, to ja po prostu grzecznie podziękowałem i powiedziałem, że zostanę sobie z kryminałami.
I am going to get to the truth.
No i dlaczego tak naprawdę zawracam wam gitarę? Ponieważ przeczytałem książkę, która potwierdza moje tezy, że wciąż ten gatunek jeszcze mi się nie znudził. I ja myślałem, że doznałem tego zaszczytu, że przeczytałem sobie książkę na długi czas przed premierą, ale okazuje się, że inni kryminaliści znani mają dostęp do książek nieco wcześniej.
Z Bartkiem Szczygielskim znamy się od 2013 roku, od pamiętnych warsztatów MFK, ale tak naprawdę niedawno postanowiliśmy czytać swoje powieści przed ich wydaniem. W związku z tym miałem tę niezwykłą przyjemność i radość zapoznawać się z Doliną Cieni znacząco wcześniej, zanim otrzymał ją wydawca. Jestem przy tym tekście już od samego początku, kiedy Bartek tworzył zarys fabuły.
Skoro panowie Małecki i Szczygielski czytają swoje książki nawzajem, to mam nadzieję, że czasami przez przypadek omyłkowo jeden nie wysyła draftu za drugiego i później nie okazuje się, że Szczygielski to tak naprawdę Małecki, a Małecki to tak naprawdę Szczygielski, a Szczygielski i Małecki to tak naprawdę Mróz. Dolina cieni, tak nazywa się nowa książka Bartosza Szczygielskiego, który na swoim koncie ma już sporo powieści, dwie w minionym roku chociażby, które ja również Wam recenzowałem, dlatego mam spory punkt odniesienia i wiem, czego się mogę spodziewać. Ale zanim przejdziemy do oceny i tego, czego się właśnie po Szczygielskim możecie Wy spodziewać, jak sięgniecie po tę książkę, to najpierw wypadałoby wiedzieć, o czym jest ta książka. Więc wyobraźcie sobie, że główny bohater, Tomasz Rach, przestaje istnieć. Ale nie tak naprawdę, bo to nie jest fantastyka i książka o duchach. Przestaje istnieć jako Tomasz... Nie, zaraz. Więc jeszcze raz, to Michał Wawrzyniec jest człowiekiem, który przestaje istnieć, ponieważ narobił długów i zadarł z gościem, który specjalizuje się w łamaniu palcy czy palców. W każdym razie nasz bohater postanowił upozorować swoją śmierć i spotykamy go po 15 latach życia już gdzieś na uboczu z nowym nazwiskiem, gdzie próbuje sobie poukładać życie, gdzie trudni się trochę nielegalnymi rzeczami i dostaje to jedno dziwne zlecenie przemytnicze za dobrą kasę, gdzie ma przewieźć jakieś kobiety poza granice naszego kraju. No i tam niestety dochodzi do małego starcia sensacyjnego, w ramach którego wyłania się młoda bohaterka, ale bardzo zdeterminowana, która postanawia razem z Tomaszem Rachem odbyć podróż w przeszłość, więc nic po goleniu głowy na zapałkę, zapuszczaniu brody, zmienianiu dokumentów, jak tożsamość, to kim jesteście, jest głęboko w was. I okazuje się, że Tomasz Rach czy Michał Wawrzyniec będą musieli skonfrontować się z tą przeszłością, bo nie da się tak łatwo jej wymazać. U Szczygielskiego widać to, czego życzylibyśmy sobie po skoczkach narciarskich. Powtarzalność. Daje fanom dokładnie to, czego mogą oczekiwać już po przeczytaniu jego poprzednich powieści. Ale Okoń, jeżeli ja po raz pierwszy, znajdziecie tutaj wartką akcję i elementy kryminału, thrilleru i sensacji razem ze sobą wymieszane. Jest zagadka z przeszłości, która pokrywa się z akcją w teraźniejszości. Takie dwa wielkie puzzle, które dopiero dopasujecie do siebie na samym końcu. Po drugie, winni są wszyscy. Taka mogłaby być dewiza Bartosza Szczygielskiego, notabene będąca też tytułem jednej z jego książek. Bo w Dolinie Cieni niemalże każdy bohater wycofał się ze swoimi brudami w cień. I kiedy za pomocą narratora wszechwiedzącego przyświecimy latarką w te miejsca cienia, no to znajdziemy tam bardzo brzydkie rzeczy. Więc niech sam autor odpowie wam, jak on się łapie w tym wszystkim. Czy pisze na spontanie, czy jednak ma jakiś kompleks?
Czasem też idę na żywioł i potem pluję sobie w brodę, bo okazuje się, że ktoś zrobi nie coś, co powinien zrobić, więc zazwyczaj kończy się to jednak tak, że wracam do konspektu i sprawdzam, czy gdzieś się przypadkiem nie pomyliłem. A potem i tak, jeżeli się gdzieś pomyliłem, to na szczęście są osoby, które to czytają i stwierdzą mi, że ej, Szczygielski, pomyliłeś się, wracaj do konspektu.
Kolejna rzecz też, która cechuje Bartosza Szczygielskiego i którą znajdziecie w jego książkach, to niesamowita dbałość o czytelniczki, a może inaczej, o kobiety będące bohaterkami jego książek, bo da się tutaj wyczuć tę empatię i to, że te kobiety dostają główne role do odegrania, a nie są tylko mięsem armatnim, tak jak w dużej ilości kryminałów czy thrillerów, kiedy pojawiają się tylko na początku związane, maltretowane. Jest klimacik, bo jest po pierwsze często mała społeczność, tak jak w tej książce w Dolinie Cieni ją znajdziecie, mgliście, zagadkowo, ale też w odpowiednich momentach przyfasolone z grubej rury, czyli sensacyjnie, tak żebyście oczywiście nie zasnęli. No i przede wszystkim zaskakuje, bo tutaj każdy bohater, który pojawia się w tej książce ma jakąś rolę do odegrania i to powoduje w czytelniku, że jest czujny, że za chwilę coś może wypłynąć. Więc ja w Dolinie Cieni dostałem dokładnie to, czego oczekiwałem, czego spodziewałem się po znajomości dotychczasowej twórczości Bartosza Szczygielskiego.
Kiedy wysłał mi ten tekst, spodziewałem się dobrego thrillera i taki też otrzymałem. Miałem przekazywać jakieś uwagi, jakieś sugestie, ale co tam miałem przekazać, jak wszystko świetnie grało i funkcjonuje. Przeczołgani, przeczochrani bohaterowie, to co lubicie u Szczygielskiego najbardziej. Styl, który już jest stylem Szczygielskiego, poznacie to przy przejściach między poszczególnymi scenami. No i wreszcie interesująca, wciągająca i bardzo, bardzo filmowa akcja.
Macie więc solidne rekomendacje, na których myślę, że możecie polegać i to przedpremierowo, bo ta książka swoją premierę będzie miała 9 lutego, więc na ten moment recenzji zbyt wielu nie ma, więc jeżeli widzicie jakieś oceny bez opinii, to im nie wierzcie. Wierzcie ludziom, którzy chcą przemawiać, którzy chcą pokazywać zady i walety. Coś czuję, że tak jak ze Światurą, to i tu chyba będzie zapoczątkowana jakaś nowa seria. A, no to jak mam być konsekwentny, to wymienię chociaż jedną rzecz, która mi się tutaj nie podobała. Czasem może niektóry bohater nie zachował się tak, jakby zachował się normalny człowiek, ale to jest książka. Tu widzę, że jest cena okładkowa 42,90. Po promocji pewnie tę książkę znajdziecie nieco taniej, ale jeżeli nie chcecie iść w ciemno, nie chcecie iść w Dolinę Cieni, no to mam dla Was pewną propozycję, a w zasadzie dobrą nowinę. Ponieważ ja mam więcej tych książek, a nawet z 5 bym powiedział, że mam tych książek, które z chęcią porozrzucam po Warszawie sobie w dniu premiery tej książki. Więc jeżeli chcecie wiedzieć, gdzie je zostawiłem, to musicie zajrzeć do mnie na Instagrama, dać followka i będziecie na stories widzieli w dniu premiery. Zostawię Wam pineski, odpowiednie dane geograficzne, żebyście trafili, więc już możecie szykować plecaki, kanapeczki, pomidoróweczkę od mamusi i naprzód do boju po książki. Od Okonia. A jeżeli chcecie posłuchać ode mnie więcej o tematach związanych z książkami, ale nie tylko o tym, na przykład dlaczego książki drożeją, dlaczego niektórzy traktują polską fantastykę jako zbucze jajeczka i tak dalej, to zaglądajcie na podcast, bo tam gadam bez opamiętania, nie mam ograniczeń czasowych, karta pamięci się tak szybko nie kończy, ani bateria, więc mówię różne rzeczy, czasami kontrowersyjne. Spotify, na Apple, na SoundCloud, na Empik, wszędzie Okonia w sieci podcast znajdziecie. Aczkolwiek najbardziej polecam Spotify. Miło spędziliśmy razem ten czas? Mam nadzieję. Ja z Wami, jak zawsze, spędzam go bardzo miło, więc jeżeli Wy również, to jedyne jak się dowiem, że Wam było miło, to jak dacie kciuk rzymski w górę i zasubskrybujecie Okonia w sieci, żeby dowiedzieć się, kiedy nowego coś wrzuci. I mam do Was pytanko na koniec, bardzo ważne pytanko. Powiedzcie mi, dlaczego Wam się kryminały nie nudzą? Co w nich znajdujecie takiego, że Was fascynuje? Bo skoro 25% aż czyta kryminały, to jest tutaj na pewno wielu miłośników kryminalistów, kryminałów. No chyba że ktoś jest zakochany w Mansonie i tego typu zbrodniarzach.
Nie wnikam, różne platoniczne miłości bywają. W bohaterach książkowych i w książkach też się przecież zakochać można. Ode mnie to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, z książkowym pozdrowieniem.